Najtrudniejsze przedsięwzięcia inżynierskie. Najnowocześniejsze maszyny. Najlepsi specjaliści. Niemożliwe staje się realne. Soletanche. dwadzieścia lat głęboko przemyślanych rozwiązań. Soletanche to światowy lider w dziedzinie budownictwa podziemnego i specjalnego. Mamy oddziały na każdym kontynencie. Dzięki wsparciu międzynarodowej grupy Soletanche Bachy zdobyliśmy pozycję eksperta w budownictwie podziemnym i głębokim fundamentowaniu. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Soletanche zapewnia kompleksową obsługę projektową i realizuje zadania we wszystkich sektorach rynku budowlanego. Ściany szczelinowe, konstrukcje żelbetowe, ekrany wodoszczelne? Oczywiście. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu nasze rozwiązania geotechniczne cechuje optymalizacja kosztów i użytej technologii. Kluczem do sukcesu Soletanche jest dostarczanie nowoczesnych rozwiązań technologicznych w zakresie budownictwa podziemnego, fundamentowania głębokiego i przesłon przeciwfiltracyjnych. Pierwszym przedsięwzięciem budowlanym Soletanche jest rozpoczęta w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku budowa fundamentów pod fabrykę Opla w Gliwicach. Prace trwają dwa miesiące. W dwa tysiące drugim roku na powierzchni dwustu dwudziestu pięciu tysięcy metrów kwadratowych powstaje centrum handlowe Złote Tarasy w Warszawie. Wykonujemy tu ściany szczelinowe, podobnie jak rok wcześniej w przypadku Metropolitan Opera. Ten nowoczesny budynek ma dziewięć kondygnacji, w tym dwie podziemne. Budowa stacji i tuneli szlakowych pierwszej linii warszawskiego metra to obok podziemnych parkingów, tuneli drogowych jedno z naszych najważniejszych realizacji w tej dziedzinie. Soletanche. dwadzieścia lat głęboko przemyślanych rozwiązań. Flagowym projektem Soletanche jest suchy wykop na budowie Muzeum drugiej wojny Światowej w Gdańsku. Uchodzący do Motławy kanał Raduni oraz bliskie położenie sąsiadującej z terenem przyszłego muzeum ulicy determinuje zastosowanie osobliwej technologii ze względu na obecność wysokich wód gruntowych. Ruszamy. W pierwszej kolejności budujemy ściany szczelinowe. Z postępem prac wykop wypełniamy zawiesiną zabezpieczającą go przed samoistnym zasypaniem.
Następnie instalujemy zbrojenie i podajemy beton od dna wykopu, jednocześnie usuwając nadmiar zawiesiny. Tradycyjną metodą wykonujemy suchy wykop i zabezpieczamy ściany kotwiami gruntowymi. Dalsze prace wykonujemy już pod poziomem wód gruntowych w procesie refulacji. Metodą mokrą kontynuujemy wykop przy pomocy pogłębiarek. Samowiercące mikropale, które zakotwią korek betonowy i płytę fundamentową, zostają wykonane przy udziale nurków. Ponad dziewięćset mikropali zostaje zainstalowanych z jednostek pływających dwadzieścia dwa metry nad nimi. Betonowanie podwodne w tym projekcie jest jednym z największych na świecie. Beton zostaje poddany do pionowo ustawionych w wodzie rur i tak siedem dni przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. pięćdziesiąt betonowozów i sześć pomp pracuje non-stop. Wykorzystaliśmy dwadzieścia pięć tysięcy metrów sześciennych betonu. Na koniec odpompowujemy wodę. Coraz bardziej powszechny widok. Rozległe na setki metrów farmy wiatrowe. Farmy pod Łebą, do których przygotowaliśmy solidne fundamenty, to grupa trzydziestu wiatraków. Po zakończeniu prac ziemnych i przygotowaniu platformy wykonujemy dwunastometrowe pale, które po wyposażeniu w kosz zbrojeniowy i zalane betonem stanowić będą podstawę elektrowni wiatrowej. Wykonaliśmy ponad tysiąc pali o łącznej długości dziesięć tysięcy metrów. Warsaw Spire. Jeden z najwyższych kompleksów budynków w stolicy. dwieście dwadzieścia metrów wysokości i czterdzieści dziewięć pięter zobowiązuje. Ściany szczelinowe wykonane tu przez Soletanche to krajowy rekord pięćdziesiąt pięć metrów.
Budynek główny posadowiliśmy na siedemdziesięciu dwóch baretach wykonywanych z poziomu terenu, zabetonowanych do rzędnej płyty dennej. Kotwy gruntowe zostały wykonane w trzech poziomach. Aby wykonać ściany szczelinowe, wykorzystaliśmy dwa tysiące czterysta betoniarek, czyli dwadzieścia jeden tysięcy metrów sześciennych betonu. Budowa drogi ekspresowej S dziewiętnaście w pobliżu Rzeszowa to skomplikowany projekt. Planowana droga, ze względu na charakterystyczne dla tego terenu ukształtowanie, przebiega kilkanaście metrów nad poziomem gruntu. Inne odcinki biegną poniżej tego poziomu, dlatego drogę prowadzi się na nasypach lub wykopach. Stosujemy tu innowacyjną technologię trenchmix, wgłębnego mieszania gruntu-betonu. Tak tworzy się panele ułożone poprzecznie do osi jezdni, które wzmacniają podłoże, umożliwiając wykonanie nasypów o wysokości do dwudziestu metrów. Na innym odcinku mamy za zadanie zabezpieczyć drogę prowadzoną w wykopie. Po wykonaniu jego wstępnej fazy rozpoczynamy wykonywanie konstrukcji oporowych z pali. Zazbrojone i zabetonowane łączymy oczepem. Całą konstrukcję podpieramy dodatkowo mikropalami, co umożliwia wykonanie docelowego wykopu. Tak tworzy się zarys przyszłej drogi ekspresowej. Wewnątrz czterech wysokich na sto dwadzieścia pięć metrów pylonów budowanych metodą ślizgową znajdują się szymby windowe, klatki schodowe oraz instalacje opolskiej elektrowni. Tak smukłe konstrukcje wymagają odpowiednich fundamentów. Do ich wykonania wykorzystaliśmy technologię ścian szczelinowych. Umiejscowione po obrysie ścian pylonów i zagłębione na dwudziestu metrach umożliwiły bezpieczne wznoszenie docelowej konstrukcji. Potem metodą ciągłego betonowania powstaje pylon. Około czterech metrów konstrukcji dziennie. Wszystko po to, by uruchomić nowe bloki energetyczne w Brzeziach. Pylony stanowią kręgosłup przyszłej instalacji. Wykonaliśmy w Soletanche setki projektów związanych z bezpieczeństwem przeciwpowodziowym, budynki użyteczności publicznej, obiekty handlowe, obiekty w ciągu linii kolejowych i drogowych. Naszym celem jest realizacja coraz trwalszych, bardziej wydajnych i optymalnych ekonomicznie rozwiązań.
A to wszystko dzięki nim. Projektanci, inżynierowie, wykonawcy najbardziej skomplikowanych projektów. Jeden zespół, wiele rozwiązań. Najwyższy standard. Soletanche. dwadzieścia lat głęboko przemyślanych rozwiązań.